Drugi ćwierćfinał Anglia-Szwajcaria, biorę po pięć złotych, kto na kogo obstawia.
No nie, tylko pięć?
No, no spokojnie, mamy ćwierćfinały, rozkręcimy się.
Ja tu chyba nie mam co się odzywać.
Wpłacam,
Gość,
Podobno...
wpłacam.
taki film zaczęliśmy od tego.
Która kamera mnie nagrywa? Wpłacam tysiąc złotych na cel charytatywny, jak wygrają to Anglicy. Nie no, wygra...
No.
Szwajcaria, Szwajcaria, panowie, nie, nie, nie. W trupach nie grzebmy, naprawdę. Przecież Anglicy nie mają... Jeśli Szwajcaria zagra sześćdziesiąt procent tak, jak zagrała od pierwszego spotkania, nie ma Anglików.
Daj, ja może przytrzymam tego tysiaka, przytrzymam tego tysiaka.
To oni... Nie, ja, ja od razu płacę tu, na wizji zapłacę, to nie ma problemu. Wiesz, jaki to będzie, jakie będzie spotkanie? Szwajcaria, Włochy, jak oglądałeś, to była taka pewność, że ci Szwajcarzy, oni się nawet nie cieszyli. Oni od pierwszej minuty wiedzieli, że to spotkanie wygrają dwa zero, to jest taka gierka treningowa, musisz to zrobić, rozegrać. No nie no.
Martwię się trochę, bo po tym meczu będziesz tysiąc złotych lżejszy. Bo ja uważam, że jednak Anglicy przejdą.
Ale ja, ale widzisz, ale ja specjalnie to powiedziałem, żeby zapłacić, żeby komuś pomóc.
Są drużyny,
Widzisz, ja tak działam, a ty już od razu mówisz lżejszy, no.
to mi się bardzo podoba. <laughs> To mi się bardzo podoba, natomiast dlaczego?
Nie no. no.
To jest zupełnie inny turniej, który zaczęliśmy. Anglicy, każdy zespół na tym turnieju będzie miał swój bardzo duży kryzys. Mam wrażenie, że Anglicy już ten kryzys mają za sobą. Ja wiem, że Southgate jest trenerem.
Czteromeczowy taki, czteromeczowy kryzys.
Cztery, to taki duży kryzys, to taki jak małżeński, jak jesteś żoną dziesięć lat i pięć lat y, masz kryzys.
Tak, znaczy, znaczy wiecie co, ja przy... Nie, powiem, powiem wam, powiem wam...
Albo z osiem, <laughs> albo z osiem.
Panowie, mam nadzieję, że wasze żony nie oglądają tego programu. Natomiast wracając do, do merytoryki i do futbolu, mam wrażenie, że po prostu przy tych najmocniejszych drużynach musimy zostawić przy formule wychodzących trzech zespołów. Panowie, na ten turniej jadą wszyscy i na tym turnieju w zasadzie praktycznie wszyscy wychodzą do fazy play-off. Prawdziwe granie, prawdziwe granie, no prawie, no to dlatego powiedziałem, no to wiesz tu.
Tylko nie Polacy.
Prawdziwe granie się dopiero zaczęło.
Niestety mamy tak.
Ja naprawdę doceniam to, co zrobiła reprezentacja Szwajcarii. Bardzo mi się podobają na tym turnieju. Ich organizacją gry, ich dużą liczbą piłkarzy z Bolonii, którzy się prezentują świetnie, nowymi, świeżymi postaciami, które do tej reprezentacji też weszły i naprawdę ją ożywiły, ale mam wrażenie, że Anglia się jeszcze na tym turnieju odrodzi. Ja, tak jak wam powiedziałem na wstępie, przewiduję ich w finale tego, tego turnieju, Anglików.
Przejdźmy do dzisiejszych meczów.
Obyś nie miał racji.